57 i to mój drugi odcinek z serii Zagrajmy w Minecraft Multiplayer. Okej. Okej, gramy. Wow. Jaki bóg! <laughs> Dobra, idę na parkura. Lol. Co to? Atlantyda. Okej. O, tu jest parkour. Nie, spadłem. Uj. Na tym badziewnym skinie nie lubię grać. Wolę już prędzej na Lukinie. Nie, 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 ale mogę przejść. Jej. O, lubię to. Kurde, sam spadam. I lubię to przechodzić. O, ciekawe. O nie, koleś, który mi będzie przeszkadzał. I spadłem przez niego. Trzy stejki! Dam sztabkę żelaza za trzy stejki, lol. O nie, jaki lag? Lag. No co się dzieje, komputerku? Mam cię kopnąć? Okej. No co się dzieje z moim komputerku? Mam cię kopnąć? No. I żebyś tak mi nie lagował. No masz mi nie lagować. Aha. Okej, to teraz chyba jakieś wprowadzili coś dziwnego. Jest mój parkour! Jak mam to przejść? O lol! Nie! Okej. Lol. Dziwny ten parkour trochę. Jest mój parkour ulubiony, na którym spadłem. Czwarta runda. Wii. O nie, nie to. Mówiłem. Po prostu. Wii. Ty na ten se tak. Z drogi, śledzie, bo SKKF jedzie. Wii. Bo ja chciałem go zepchnąć. Admin Michu PL buguje Escape'a. Buguje napisał.
We are. No i co? Okej. Hey, admin. No co się dzieje z tobą, komputerku? Mam cię kopnąć? Hom nom nom. No, kurde. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie.